Hej, hej, to ja adimex, a dzisiaj jesteśmy dalej w Szkocji. Oczywiście już jestem zatrudniony w McDonaldzie. I wiecie, co zobaczyłem? Jak jesteś gdzieś zatrudniony, na przykład napiszmy bro. A, czy jednak mnie nie zatrudniło? O, co nie? I teraz bro. Się zmienia kolor mojego niku. No właśnie. Dobra, dzisiaj mam plan zmienić domek, sprzedać ten. Co tu robisz? I kupić nowy domek, więc chodźmy i jedźmy. Ten domek tak naprawdę, no nie pasuje mi. A ktoś będzie mógł mi ten inny wypożyczyć. Poza tym tu jest jeszcze dużo domków do wypożyczenia. Dlatego jedziemy... No nie. Dlatego jedziemy wypożyczyć. Boże, to tu się jakiś korek zdarzył. Dobra, jedziemy. Żeby tam tego, już sobie tak naprawdę obczaiłem miejscówkę. Właśnie jedziemy kupić domek. Dobra, tutaj. No, o, co? What? No jedź tym. Dobrze. To jest oto ten domek. Tak? Ten czy ten? Czekajcie, bo obydwa mają... Nie, to był chyba ten domek, no. Dobra. <clears throat> Dobrze. Kupujemy go. Mamy domek. Teraz można wjechać do garażu. Naprawdę. Dosłownie można do garażu wjechać. Popatrzcie się, no. Dobra. <clears throat> O, kurde. Kurdelius. No nie, znowu mi się ten komputer rozładowywuje. <clears throat> Nie do tyłu, tylko do przodu, no. Poczekajcie, bo tam się nie da. Muszę tak dobrze wycelować. No wjeżdżaj na ten krawężnik, Boże. Najgorsze jest to w tych autach, że się... O, widzicie? Jest garaż. No. No i fajnie jest. Jest S. Dobra, wchodzimy do domku. Tutaj mamy takie przejście. Tutaj jest kuchnia. Tak, tak. O, duże. Nawet, no. Dobra, tutaj mamy, co tutaj mamy? To jest pewnie łazienka, tak. Tutaj mamy salonik. Dobrze, idziemy teraz na górę. <laughs> I na górze mamy jedną sypialnię, drugą sypialnię, trzecią sypialnię i łazienkę. O, duża ta łazienka. I tak jak na tym domku. Boże, jakiś. Dobra. Dzisiaj mam plan. Dobra, poczekajcie, zobaczmy, która jest godzina. 3:30. Chodźmy spać. I tu. Dzisiaj mam plan tak naprawdę zacząć pracować w McDonaldzie. I sobie tak ustaliłem, że na razie ta moja praca to będzie taka od 7 rano do 9. Tak 2 godzinki na razie, bo chcę zobaczyć, czy tam w ogóle ktoś przyjeżdża do tego McDonalda, co nie?
<clears throat> No. Dlatego teraz tak naprawdę musimy chwilkę poczekać. Właśnie, znalazłem fajną nową miejscówkę, powiem wam. Czemu to? <laughs> To łóżko jest na drzwiach, strasznie to trochę nieprzemyślane. Znalazłem fajną nową miejscówkę. Dobra, jedziemy tam autem. Nie, tu, o tu. Dobra. Otwieramy garaż. Dobra, możemy jechać. W ogóle ostatnio tak naprawdę też znalazłem fajną grę. To znaczy koleżanka mi taką znalazła i zaczęliśmy grać w nią. I może z tego będą filmiki. Tam się po prostu gra w dom, co nie? <laughs> No. <laughs> Dobra, ale poczekajcie, jedziemy zaraz do tej kryjówki, co ostatnio znalazłem. No, to znaczy, no, może ona nie jest taka bardzo tajna, ale no ja o niej nie wiedziałem, nie wiem, czy wy nie wiem, czy ktoś, kto w to gra i nie ogląda, też o tym wiedział. <laughs> Dobra, teraz musimy jechać tu. W ogóle mam dwie tak naprawdę rzeczy. Poczekajcie. Poczekaj. O, tu jest jedna. To jest ta pierwsza. Gdzieś tutaj chyba... O, tak, tu. Nie, tu. Gdzieś tu. Gdzieś tutaj było jakieś tam auto stało kiedyś. Nie, tu kurde, gdzież to było, no. No nie wiem. Gdzieś tu auto stało, chyba że to było z drugiej strony. Ale to jest takie jakby wjazd, to są takie ogrody, czy tam działeczki, co nie? Dobra, teraz musimy się wycofać stąd. No ja nie wiem, kurde, gdzie to było, chyba że już to ten... Dobra, poczekajcie, teraz trzeba się tutaj nawrócić. <laughs> Ja, tych domków się nie da wjeżdżać, to był tylko ogrodzenie, nie wiem. O, właśnie, tutaj na przykład takie coś jest, taki garaż. Ty, a do tego się da wjechać, czy nie? Poczekaj, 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 poczekaj. Yeah! <laughs> Nie gadaj! O kurde, ale mocne. <laughs> No i to są na przykład takie działeczki, domki jakby, co nie. No nie wiem, no. Bo tylko strasznie to chude i ciężko się pomiędzy tym jeździ. No popatrzcie, ciągle się o ścianę. O właśnie, to było tutaj. Tak jakby miejscówka taka, co nie? Dobra, a jakbyśmy pojechali dalej. A dalej, coś jest dalej? Dobra, poczekajcie. Poczekajcie. Muszę stąd wyjechać na początku jakieś. Ups.
Dalej jest co? Dalej pewnie też jest końcówka, już jakiś koniec, co nie? Nie! Ty... A przepraszam bardzo, gdzie to prowadzi? Co? Co jest? Kurde, gdzie to Gdzie to? Gdzie my jesteśmy? Aha, cofnęliśmy się. No, tak. No Boże, no popatrz się. Dobra, jedziemy do tej kolejnej jednej fajnej miejscówki, o której ja nie wiedziałem. O, widzicie, już się zrobiło rano, już jest 6. Ty, to szybko, bo ja zaraz zaczynam pracę. Najwyżej się spóźnię, chociaż to mój pierwszy dzień. Nie wiem, jedziemy tam, dobra, na czerwonym, zaraz będziemy bardzo szybko wracać, żeby być na czas. Tu jest ta miejscówka. No jedź, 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 jedź. Tutaj dalej, tam dalej jest koniec mapy, za to tutaj. To jest taki parkingek i tutaj można wjechać do domku tego. Tylko chyba do niego się nie da wejść. No i tutaj tak naprawdę już z niego musisz wyjechać tędy, co nie? Trzeba, to tylko można wyjechać. Dobra, szybko. Mam pół godziny, zaraz się spóźnię do pracy. A tutaj tak naprawdę nie wiem, coś tam chyba, nie wiem, co tu jest. Chyba tak naprawdę parking, ale nic więcej. Nie wiem nawet po co. Ty, nie to jest szkoła? Ej ty, chłopie, to jest szkoła! Yeah! O ja ci. Dobra. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. Możemy jechać do pracy. Szybko! 20 minut, ja mam tam daleko nawet trochę. Trudno, ignorujemy światła. Kurde, tam był policjant. Spadamy. Nara. No. <laughs> No nie czerwone. Jeszcze ten tu. Dobra, omijamy. Boże, czwórka ich tu stoi. To ja na pewno bym nie chciał za nimi stać. Dobra. Nie ten migacz, ten. <laughs> Ty no, ja to znalazłem w szkołę nawet, o której nie wiedziałem. Dobra, jestem akurat punktualnie. Muszę tylko jeszcze szybko zaparkować. <laughs> A tak w ogóle znalazłem Minecrafta. No, zainstalowałem sobie, kolega mi pokazał, co nie? Zainstalowałem sobie Minecrafta i mam Minecrafta, tylko to jest mój pierwszy Minecraft, tak naprawdę pierwszy raz mam Minecrafta na komputer, co nie? I nie wiem, jak tam się tworzy serwer, więc będę musiał się trochę jeszcze poduczyć, co nie? Ale może kiedyś będzie z tego odcinek. A jutro będzie taki specjalny jeden. Ktoś coś przyszedł zamówić. Yo, WSG, co? <laughs> Hello. Tutaj po angielsku chyba piszą. Can I get a large Twix McFlurry? Okej.
Poczekaj. Dobra, no. Coś jeszcze? Tyle? Dobra, nic więcej nie piszę, więc idziemy robić McFlurry'ego. Twix McFlurry. Dobra, poczekajcie. Dobra, idziemy do kuchni. Dobra. I dajmy... It's 5 pound and 20. Please. Please. SNM. Co? Thanks. <laughs> Boże, co on pisze? Bye. Bye. Z cake'iem. <laughs> Z ciastem sobie wyszedł. Dobra, która mamy godzinę? O, zaraz kończę pracę pierwszą. I potem jedziemy do sklepu zobaczyć. A może nie do sklepu. Kurde, potem, tak, wiem, potem jedziemy zobaczyć, jak jest w szkole, co nie? Jakaś Kamila tutaj przyszła. Hello! Co podać? Kurde, dużo dzisiaj klientów. Hej. Co podać pani? Dobra, chyba muszę sobie przedłużyć tą pracę. What's the menu? Burger. Water. Water. Tak się pisało, czy przez jedno T? Chyba przez jedno, dobra, nic, trudno. Water. Cake. <laughs> I soap. <laughs> Zupa. Burger, woda, ciasto i zupa. <laughs> No, dobra, szybko, bo ktoś chyba... No, muszę sobie... Aha, wyszła sobie. Super fajnie. Dobra, kończę pracę. Nara, ludzie. Nie, nie, żadna patelnia. <laughs> Kurde. <clears throat> Co zrobisz? Kurde, co to ma być? Jakiś Gabriel. Kurde. Dobra, wsiadamy i jedziemy teraz. No właśnie, do tej szkoły chciałem jechać zobaczyć, no.
<clears throat> Dobra, no dobra, no to jedziemy teraz zobaczyć do tej szkoły. Tu, tu, nie tam. Dobra, jedziemy. Nic tam nie jedzie, nie powinno nawet stamtąd nic jechać, bo tam są barierki. Dobra, i skręcamy tu. A ty gdzie jedziesz? Przepraszam bardzo, tam jest koniec mapy chyba, co nie? No. A nie wypchasz mi się tu, sorry, sorry. <laughs> Ty, on jednak tam skręca. Co to ma być? Przecież tam, chłopie, tam jest koniec mapy. Nie wiem, co on robi. No dobra, jedziemy, no. Tak, dobra, no zjeżdżaj z tego krawężnika. Dobra, tutaj zjeżdżamy tutaj. Tak, dobra. No i jedziemy teraz prosto do tej szkoły, co nie? O Boziu. To ja nawet nie wiedziałem, że jest ten, że tutaj, że to jest szkoła. Ech, czerwone światło. O, zielone akurat, jak dobrze. No, bardzo dobrze. Przejechałem. Dobra, poczekajcie, muszę się nawrócić przy okazji gdzieś tu. Co ty robisz, no? Chłopie. O, dobra, tutaj się nawrócę, tak. Ty, a to co jest? Poczekajcie, muszę sobie zobaczyć, co to jest. Przy okazji potem pojedziemy do tej szkoły całej. Ty, tutaj można, tutaj są te barierki przy moim domu. Tam, co nie? Co przed chwilą wyjechaliśmy, a tutaj jest jakaś kolejna ulica. Ale bardzo mnie ciekawi, co jest... Aha, tam jest koniec mapy. To są tylko bloki, tak? A Boziu, no to fajnie, żem se wjechał. Dobra, nawrotka i jedziemy. Teraz właśnie tak, teraz właśnie do szkoły jedziemy, no. No, no Boże, no popatrz się, no. Nie umiem jeździć w tej Szkocji. Ten ruch lewostronny mnie dobija, no. <laughs> Dobra, jedziemy. Zielone światełko, można jechać. Dobra, zmieniamy pas. Ty, co to było? A, tak, dobra, to jest ta uliczka cała. No. Taka dziwna. Dobra, okej. I skręcamy tu. Dobra, naprzeciwko nic nie jedzie, możemy wjeżdżać. Dobra, zaparkujemy sobie tutaj. Albo nie, albo tutaj. Tutaj sobie zaparkujmy.
Dobra, dobra, poczekajcie, muszę się gdzieś ładnie, fajnie usadowić. O tu. Może być tutaj, nawet mi to nie przeszkadza, gdzie... Dobra. Stoimy, dobra, P. A żem się kurde wbił. Dobra, stoję. Chodźmy zobaczyć do tej szkoły w końcu, no. Bo ja nawet nie wiedziałem, że tutaj, kurde, jest szkoła. Ty, portiernia. A tu jest to jadalnia? Nie, bo tu jest jakieś wejście na ten. Nie wiem, chyba jadalnia albo coś. Coś do lunchu. A tu jest co? Proszę bardzo. Aha, kuchnia. <laughs> No to tu jest jadalnia, no. Okej, tak, dobra, tu jest tak, sala lekcyjna pierwsza. Druga. To jest ta kuchnia cała durna. I kibel. Aha, nie mają sali od informatyki. Dobra, nic. No, nawet fajna ta szkoła. Dobra, jedziemy teraz do domku, bo już jest 12, musimy zacząć robić obiad. A ten Luka co? Nie żart. Dobra, no. Trzeba jechać do domku i... Dobra, jedziemy do domu. Dobra, zmieszczę się. New, dobra, tu tak. Dobra, i teraz tutaj skręcamy. <laughs> O. Ty. Ty. Dobra, jedziemy. Stąd nic. Bierzemy sobie tak. Dobra, tu nic nie jedzie. Dobra, wjeżdżamy sobie tutaj tak. Ty. Dobra, i skręcamy. Dobra, czy wjadę sobie na prawy pas, kurde, zamiast na lewy. No tam to w ogóle nie chcą mi skręcać. No. Dobra, okej. Skręcamy tu teraz. Tak, dobra. I teraz tutaj. Dobra, jedziemy. Wow. O kurde. No i super, fajnie. Nawracaj się. A, przepraszam, przepraszam, ktoś za mną jechał. Awaryjny mu włączę. Dobra, otwieramy domek i wjeżdżamy do garażu.
Dobra, domek zamknięty, tak. To tak, dobra jest. Chodźmy w ogóle zobaczyć. Nie, tu jest salon, o tak. Dobra, no. Telewizję, coś jest w telewizji. <laughs> Żartuję. Dzisiaj był pierwszy dzień pracy tak naprawdę i nawet kilka fajnych tak naprawdę miejscówek, dwie fajne były, no. I wiem, gdzie jest szkoła, poznałem szkołę. Więc bardzo mi się to podoba. Dobra, kończymy. Myślę, że jutro też będzie już z Szkocji i to będzie ostatni, bo jutro wracam. Więc jutro będzie jeszcze odcinek, ale potem już myślę, że we wtorek jeszcze będzie ostatni, bo jest szkoła już wtedy. I wtedy już będę w Polish Car Driving i powiem Wam, że tak naprawdę no teraz tak naprawdę mi się ciągle po prostu w Polish Car Driving zbiera kasa tirem, co nie? Bo ja jeżdżę po prostu tirem, co nie? Bo tak naprawdę to, wiesz, to, wiecie, to jest tylko gra. To żadne prawdziwe życie nie jest, więc to jest tylko gra. Więc no, po prostu wiecie, zbieram sobie, co nie? Zbieram sobie kasę. Polish Car Driving, tirem. Muszę wam pokazać tira, jakiego mam. Nie będę wam teraz zdradzać ani spoilerować, będziecie mieli niespodziankę. Widzimy się jutro, pa pa!